Odrobina luksusu chcecie? Stać Was na odrobinę luksusu, prawda? O, podejdę bliżej. Lodówka o pojemności 55 litrów, duża lodówka. Można też kupić 35 litrów. Dwie lodówki turystyczne firmy Mudiro, takie same, jeżeli chodzi o sterowanie, zasilanie, ale inne, jeżeli chodzi o pojemność. 35 litrów i 55 litrów, czyli większa około 70%. Pojemność 35 litrów, spokojnie mieścimy 35 litrów <laughs> przedmiotów, czyli dość sporo. Lodówka jest pojemna i co najważniejsze, posiada coś takiego jak zasłonkę między jedną częścią lodówki a drugą. Dzięki temu tworzymy strefę zamrażającą do minus 20 stopni i strefę chłodną, w której temperatura utrzymuje się na poziomie około plus 2, 3, 4 stopnie. Po wyjęciu mamy jedną dużą lodówkę i możemy ustawić temperaturę od plus 20 do minus 20 stopni. Dość dużo. Druga lodówka wyższa, tylko wyższa, albo aż wyższa. Ta sama sytuacja, ale zobaczcie, butelka mieści się nam głęboko na dole. To widać zresztą różnicę tej wysokości jest dość spora, ale też widać różnicę, jeżeli wyjmiemy te przesłonki. Zobaczcie, jest taka różnica między nimi. O tyle mamy większą pojemność lodówki, no dokładnie o te 20 litrów. 20 litrów ma znaczenie, ale też 20 litrów to jest wyższa wysokość i do samochodu, do bagażnika samochodu nie uda Wam się zmieścić tej lodówki w taki normalny sposób. Ta oczywiście wejdzie. Jeżeli macie kamper, jeżeli jeździcie często na biwaki, no to wiadomo, że ta wyższa jest dla Was lepsza, wygodniejsza. Jeżeli korzystacie sporadycznie z wyjazdów, potrzebujecie mieć na 1-2 dni zimnych napojów, jakiegoś jedzenia ze sobą, to ta niższa będzie na pewno wygodniejsza. Lodówki nie są ciężkie. Mamy z dwóch stron uchwyty, także możemy je bez problemu chwycić, trzymać w ten sposób. Jeżeli mamy załadowane i potrzebujemy z nimi jechać, to możemy przemieszczać się poprzez kółka.
Lodówka mniejsza dokładnie waży tyle samo, bo ta różnica, która jest w plastiku, nie ma znaczenia. Ale oczywiście po załadowaniu do pełna ta będzie ważyła o jakieś 20 kg więcej, bo tyle zmieści napojów i pokarmu, a ta będzie ważyła o jakieś 40 kg więcej i raczej będzie ją ciężko podnieść. Wiadomo, dwie osoby mogą nieść z dwóch stron lub no po to są kółka, żeby można było jechać na kółkach. W środku mamy pudełko, a w pudełku mamy kopertę, a w kopercie mamy kluczyki do samochodu. Nie, to nie ten program. Zasilanie wyjściem zapalniczkowym 12 V, ale też 24 V. W ciężarówkach też się należy jakiś luksus w życiu, jakiś chłód. Nie mówię o piwie. Wystarczy inne napoje, mieć chłodne jedzenie, kanapki i tym podobne rzeczy. I mamy zasilanie z 230 V. Transformator i kabel do podłączenia do gniazdka 230 V. Instrukcja obsługi. Wiecie, istotna rzecz. Możemy używać całej przestrzeni w jednej temperaturze, albo możemy mieć część, która jest chłodzona do minus 20 stopni Celsjusza. Uruchomiłem też drugą lodówkę, żebyście zobaczyli różnicę między nimi, jeżeli chodzi o tutaj system chłodzenia. Po otworzeniu przegrody i tak widzimy, że ta druga prawa część jest słabiej chłodzona niż lewa. No ale wiadomo, że wtedy to powietrze zimne się rozchodzi po całej powierzchni. A zobaczmy, jak wygląda to w tej dużej lodówce 55-litrowej. No mamy wyraźnie wydłużoną ilość, więcej tego wężyków. I tu nawet jest podobnie zrobione. A i z dwóch stron, i z trzeciej strony pewnie tak też tu jest. Zrobię kilka zdjęć. Jedno zdjęcie, drugie zdjęcie. Jeżeli chodzi o obszary chłodzenia. Zresztą widać gołym okiem, bo lekko się rosa osadziła, jak otworzyłem lodówkę. Widać, gdzie są te elementy. Nie wiem, czy wy to zobaczycie.
Ale ja to z tej perspektywy widzę dokładnie. Nie trzeba kamery termowizyjnej, żeby to sobie zobaczyć. Tu jest regulacja. Czy warto? Pomyślcie sobie, wyjeżdżacie gdzieś na piknik, lodówkę bierzecie z sobą i w upale, tak jak dzisiaj, siedząc gdzieś, sięgacie za każdym razem za chłodne napoje, wyciągacie sobie kanapeczki z dobrym żółtym serem, dobrą wędlinką, przygotowane, chłodne. Lub macie gotowy obiad i następnego dnia wyciągacie go i przygotowujecie sobie na kuchni gazowej turystycznej. Warto. Warto. Kilka lat temu, a dokładnie w 1995 roku, robiłem kuchnię i chciałem mieć szafkę pod zmywarkę. Osoba robiąca kuchnię mówiła mi: panie, po co panu zmywarka? Luksus. Dzisiaj wszyscy mamy zmywarki. Tak samo wszyscy mamy samochody, wszyscy chcemy gdzieś wyjechać na ryby i warto zaopatrzyć się w tego typu urządzenie. Zasilanie, tak jak mówiłem, samochód, tak jak mówiłem, gniazdko elektryczne, ale też ja teraz to włączę z tego urządzenia. Z tego urządzenia, czyli przenośnego banku energii. I ten przenośny bank energii, oprócz tego, że ma własną energię, która starczy na dłuższe działanie tej lodówki, sprawdzę, ile ona bierze energii, można do niego podłączyć panel fotowoltaiczny i wtedy mamy jakby w latem nieskończenie dużą ilość energii, która starczy nam nie tylko do zasilania lodówki, ale też ładowania telefonów komórkowych, być może też i do laptopów. Także warto mieć magazyn energii, warto mieć lodówkę, warto mieć czas wolny na swoje hobby i warto myśleć o sobie. Mamy jedno życie i naprawdę głupio jest dziadować, nie korzystając z luksusu, który w tym momencie daje nam cywilizacja.
35 W pobiera urządzenie.